Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś mam wolne, nie jestem w pracy. A więc troszeczkę dłużej sobie posiedziałam, poleżałam, bo sobie książkę czytałam. Ale najwyższy czas stanąć, coś sobie zjeść, zrobić. Co my tu mamy, żeby zrobić śniadanko? Tak, mam chlebek. Wodę się wstawi. A wiem, co sobie zrobię. Zrobię sobie hmm, śniadanko z tego. Co my tu mamy w lodówce? To o jest kiełbaska. O, smalec, nie kiełbaska. To może na ciepło. Zrobimy, mam mleczko. To może zrobimy też preparat na zimno, miksturkę. Ale trzeba iść jeszcze do sklepu. Muszę wiele rzeczy pokupować. A więc wychodzę, bo muszę cukier kupić, kawkę kupić i bułeczki świeże dla swojego. To się później widzi. Już wróciłam. Zrobię. Mam chlebek, tak jak mówiłam wcześniej. Masełko, feta, yy, oliwki i papryczka. Zrobię kanapki zapiekane w sandwichu. Mam szczypioreczek swój własny z cebulki. I to będzie nasze śniadanko. A więc teraz sobie zrobimy kawkę i herbatkę do popicia. Śniadanko zjemy. Zagotujemy wodę. <clears throat> Woda się ugotowała, to zalewamy naszą. Ja kawę nie pijam. Ja już kawy nie pijam od yy, czterech i pół roku. Jak już kawy nie piję, prawdziwej, żadną, pod żadną postacią. A to jest moja e, czekolada na gorąco, ale to ze saszetek. Bo herbatka była. Ja rano wstaję, to pijam herbatkę albo kurkumę z cytryną, e, z pieprzem cayenne.
i z miodem. To daje takiego kopa na pobudzenie, że kawa mi nie jest potrzebna. A teraz e, piję sobie czekoladkę na gorąco, żeby się, zrobić śniadanko. Teraz będę robiła śniadanko, a po śniadanku oczywiście muszę się wziąć za sprzątanie, bo to, to jak się mieszka z osobami, wynajmuje się osobom obcym pokój lub pokoje, to takie są efekty. Widzicie, kochani, takie są efekty. Ja to muszę ogarnąć, a żeby to ogarnąć, muszę zrobić sobie śniadanko. I to są moje kanapki na śniadanko. Dobrze jest w piekarniku zapie-, zapiec to, nagrzać piekarnik dziesięć minut wcześniej, włożyć te kanapki do piekarnika i przez dziesięć minut je piec, to są pycha. Ja nie mam piekarnika, bo mi popsuto, popsuł się i nowego nie kupiłam, ale teraz będę miłą chęcią jadła. Mam herbatkę i zobaczymy, jak będą smakować te kanapki z opiekacza. Mm. Pycha. Zachęcam, spróbujcie. One są z papryczką, z oliwką, z serem feta, popruszone oregano i są pycha.
I jest tak, jak ja chciałam. Czyściutko, tak jak u mnie. Już nie da wszystkiego się schować, ale jest. To jest tak, jak się wynajmuje ludziom pokoje. Trzeba też i samemu dbać. Jako tako o porządek, żeby to było pięknie, jak tu widać. Tą moją karkówkę ładnie trochę porozwijam. Kładę też nylon, żeby nie pryskało mi wokoło. Ubijam ją. Nasza karkóweczka będzie ubita. Jeden kawałek mamy. Jeden kawałeczek mamy. Mamy już ostatni kawałek rozbity.
Jest rozbity. Mamy już naszą karkóweczkę ubitą. Teraz będziemy ją przyprawiać. Naszą karkówkę teraz posolimy, bo jest ubita. Posolimy, popieprzymy. Mamy ten mielony pieprz i trochę takiego. Zapomniałam kupić. Dobra. Mamy jedną stronę doprawioną. Teraz doprawimy drugą stronę. Popieprzymy. I tego pieprzu już nie mamy. Trzeba będzie kupić. Weźmiemy ten ziarnisty i zmielimy go. Lubię pikantne rzeczy. U mnie w ogóle w domu wszyscy lubią pikantne. Mamy doprawione mięsko. Tutaj. Teraz to mięsko włożę. Tak. I schowam je do lodówki, żeby trochę się przegryzło. Teraz ostrugamy nasze ziemniaczki. Mam już wodę naszykowaną. Tu są nasze ziemniaczki i będziemy je strugać do naszego obiadku. Weźmiemy <laughs> dwie, cztery, sześć, siedem ziemniaków, trzy zostawimy.
Tak. I teraz przestrugamy nasze ziemniaczki. Ziemniaczki są już ostrugane, przyszykowane, tak jak i mięso do smażenia przyszykowane w lodówce jest. Ziemniaczki też kładę tu już na gaz, przyszykowane do zagotowania. No to więc robię ostatnią rzecz. Przygotowuję, to przygotowuję nasze pomidorki z cebulką i ze śmietanką trzydziestką. A więc do dzieła. A więc pomidorki mam pokrojone, cebulę pokrojoną, doprawioną solem i pieprzem. Teraz już ostatni składnik, naszą śmietankę. Jest trzydziestka. Wszystko mamy wylane. Tu mamy naszą śmietankę z cebulką i z pomidorkiem. I to teraz tak się przegryzie. A obiadek dopiero robiła o osiemnastej, ponieważ wcześniej przychodzi właściciel i trzeba poczekać, bo już niedługo będzie. I tak moje obiadek się robi. Smaży mi się na małym ogniu, ziemniaczki się gotują. Yy, pomidorki pokrojone. No to teraz to się musi zagotować i upiec. I tak, moi kochani, mam dzisiejszy obiad. Tak minął mi dzisiejszy dzień. Zachęcam Was do oglądania, do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, rozpowszechniania. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. To cały dzień mój mniej więcej w skrócie był pokazany, co dzisiaj robiłam, gdy nie byłam w pracy. A teraz po obiadku idziemy zjeść i po obiadku posprzątam. Wezmę sobie, zrobię coś do picia, dobrą książkę albo dobry film się obejrzy. I tak spędzę wieczór w gronie rodzinnym. Do zobaczenia. Pa!